Słuchajcie, zanim jeszcze pójdę do domu, pokażę wam taką ciekawostkę. Tylko szkoda, że nie mam trybu nocnego w telefonie przy nakręcaniu filmu, ale na przykład na tej ścianie tutaj zobaczcie, jak ten głośnik chiński, ten Vice Tiger, niby 25 W, może służyć jako całkiem nie najgorsza latarka. Spokojnie można z tym chodzić. Świeci to na jakieś 10 metrów spokojnie. O, jak ja stoję tutaj między garażami, no to w telefonie tego nie widać, ale nawet 20 metrów dalej widać, jak lekko to światło się odbija od białych bram garażu. A tutaj te najbliższe garaże, 5 metrów ode mnie, no to spokojnie oświetla ten głośnik. To jest zwykły głośnik. Dla porównania pokażę wam lupę taką podświetlaną z dwoma diodami. Ona wcale nie lepiej świeci. Światło jest tylko trochę szersze. Dwie jasne, białe diody LED. Typowe podświetlenie takie do lupy. Wcale nie lepiej świeci od tego głośnika. Jest tylko trochę szerzej, ale światło jest nawet gorzej skupione, mniejsze skupienie jest. Nie sięga tak daleko jak ten głośnik. Także no śmieszna sprawa. Tutaj dwie diody od lupy, od podświetlenia radzą sobie gorzej na dystansie niż ten głośnik. On ma tak jasne podświetlenie, że spokojnie można chodzić z tym głośnikiem i świecić sobie pod nogi. No tylko, że widzę na filmie tutaj niewiele widać, bo no jedynie tu na tej ścianie metr przede mną, bo telefon mi strasznie ciemno nagrywa, także no to tylko tak jako ciekawostka. O, jeszcze zobaczcie, świecę na ścianę tym głośnikiem, a teraz poświecę tą lupą. No jest tylko szerzej, ale wcale nie jest jaśniej. Niezłe jaja, nie? Dobra, to na tyle, zmykam, hej.